Prasowej selekcjonera reprezentacji Polski Paulo Sousy. Zapraszamy do zadawania pytań. Proszę, Iza.
Iza Koprowiak, Przegląd Sportowy, dzień dobry. Panie trenerze, ja mam dwa pytania.
Wait a little bit. Wait, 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 wait.
One second, please.
No, no, it's okay.
Mam dwa pytania. Pierwsze mm, dotyczy podstawowego składu. Po meczu z Węgrami powiedział pan, że gdyby mógł wystawić jeszcze raz podstawową jedenastkę, to wyglądałaby ona nieco inaczej. Czy tym razem uważa pan, że trafił idealnie z podstawowym składem? Czy ta, i dopytam tutaj, czy ta trójka napastników z przodu była dobrym wyborem, czy nie brakowało panu zawodnika w drugiej linii, który mógłby im te piłki zagrywać, bo często widzieliśmy, że Robert Lewandowski musiał schodzić do drugiej linii. To może zadam zaraz drugie pytanie, a najpierw posłucham odpowiedzi.
Uh, no, I I satisfied for for um, uh, the decision in those sense.
Jeżeli chodzi o decyzję, uważam, że była słuszna.
First of all, the three strikers is something, like I said in the beginning, when I arrived here, it's, uh, it's one of our key positions, uh, so that we want to create uh, more and more interaction between them, um, and more dynamics.
Jeżeli chodzi o trzech napastników, tak jak mówiłem na samym początku, kiedy przyjechałem do Polski, to nasi kluczowi zawodnicy i właśnie w tej pozycji chcemy tworzyć jeszcze więcej interakcji między nimi.
We need to see them so that uh, I, from one side, um, I want to pass a message to the team and to everybody against uh, opponent.
Chcemy uzyskać większą dynamikę, chcemy, aby byli jeszcze lepsi, dlatego też chcę jednocześnie przekazać jasny sygnał całemu zespołowi i też naszym przeciwnikom.
We could have in mind subestimate, and we don't want to sub- subestimate nobody, because uh, in today's, uh, on these days, it's very difficult to win matches, and we need to be really concentrating once more today.
Oczywiście nie chcieliśmy nikogo wymieniać, ponieważ obecnie jest naprawdę trudno, aby wygrać spotkanie i musimy być bardzo skoncentrowani na każdym meczu.
It happens because they're close all the time, and they are close to the players because they have a big number of players behind the ball, and they always to be difficult.
Dzisiaj to się nam udało, ponieważ ci zawodnicy są bardzo blisko innych zawodników, ponieważ są oni z tyłu, dlatego też sytuacje, które są tworzone, muszą być specjalnie tworzone dla nich, dlatego cieszę się, że takie, a nie decyzje zostały podjęte, równie jeżeli chodzi
And, um, so that I'm, I'm really happy for, uh, that decision, especially also with the Kamil Piątkiewicz, uh, to you know to be the first, uh, game in the national team.
o Piątkowskiego, który był, który odbył pierwszy swój mecz właśnie teraz w kadrze narodowej.
We qualified well. We also with Glik, you know, experienced player.
Uważam też, że Glik grał dobrze, jest doświadczonym zawodnikiem, który może z nim porozmawiać, może go wesprzeć, czuć się jednocześnie komfortowo w nowej sytuacji.
We can support him, talking with him, and feel comfortable with that. So that, uh, I'm really happy with, uh, with our also the decision.
Jeżeli tak będzie, to cieszę się, że taką decyzję dziś podjąłem.
To jeszcze mam drugie pytanie. Widzieliśmy pana irytację, jak e, Piotrek Zieliński po raz kolejny odgrywał do Kamila Glika albo jak Maciek Rybus zagryw- zagrywał do, do Szczęsnego. I z czego pana zdaniem wynikają takie zagrania? Dlaczego taki piłkarz jak Piotrek Zieliński nie, nie zagrywał częściej do przodu? Bo za, zakładam, że nie z planu na ten mecz, chyba że się mylę.
Yeah, look, uh, um, first of all, everybody can listen to me in the, the moment, but it's always to push my players, you know, uh, to play quick, um, and to generate, um, a, a big number of opportunities where we can um, generate, and it's not from the back.
Przede wszystkim wszyscy obecnie mogą mnie słyszeć na boisku, ale zawsze chcę, aby moi zawodnicy grali szybko Chcę również, aby tworzyli jak największą ilość sytuacji, jak tylko to możliwe.
One thing is play safe when you are uh, pressed and you don't have options, that you need to go back uh, to keep the possession, looking uh, for other spaces where we can create.
Przede wszystkim jest to dla nas istotne. Oczywiście możemy grać bezpiecznie i czasem rzeczywiście musimy cofnąć piłkę, aby utrzymać posiadanie piłki i jednocześnie rozglądać się za wolną przestrzenią na boisku, ale czasem można oczywiście zagrać inaczej.
But also that circulation, it was uh, the best. In the beginning, in the first half, and what we changed um, more with more successful in the second half, where I said to the players in half time, it was uh, mainly uh, our two uh, midfielders to work in front of their first line of uh, pressure.
Na początku, mówię tutaj o pierwszej połowie, w wyniku zmian pewnych odnieśliśmy sukces w drugiej połowie i powiedziałem zresztą podczas przerwy piłkarzom, że należy skupić się troszeczkę na pomocy, ponieważ pomoc powinna iść trochę do przodu do pierwszej linii, ponieważ w pewnym momencie byli w tej samej linii, gdzie nasza obrona, no i wtedy nie zyskaliśmy za dużo na tym ustawieniu i nie mieliśmy przewagi.
It means not only in the same line of our defenders where they are not under pressure, but we don't gain too much uh, because some players could not feel comfortable, but uh, it's something we, we, we need to study to, to create.
Niektórzy zawodnicy może nie czuli się komfortowo z tym, ale musimy no również nad tym się zastanowić, musimy też takie sytuacje umieć tworzyć, również jeżeli chodzi o odległość między zawodnikami a piłką.
Also, if the, the distance between them and the ball, it could be a little bit more closer, is something we need to do it, because especially against these teams, uh, we need to receive uh, behind that, that first line to uh, invite uh, the midfielders opponents to come and to have space also behind this in center corridor.
No, mogli być troszeczkę bliżej, to również musimy zmienić, ponieważ w szczególności przeciwko niektórym zespołom musimy być za pierwszą linią po to, aby w pewien sposób zaprosić pomocników przeciwnika, aby przyszli do nas i żeby za nimi znowu stworzyły się puste pole gry, które my wykorzystamy w tym centralnym korytarzu.
Um, we miss also some communication with three strikers in the first half, and more mobility and more lines.
Nie było też komunikacji między napastnikami w pierwszej połowie, ale to oczywiście później się zmieniło.
Um, in the right side, it was good. It was uh, the corridor where uh, we create much more.
Jeżeli chodzi o prawą stronę, była, była dobra.
Of course, with Beres behind and doing overlappings and with quality of pass inside or outside to Jóźwiak, you know, and to give them support, it was much easier to create uh, than the left with Rybus.
Był to korytarz, gdzie tworzyliśmy dużo sytuacji. Jednocześnie zmienialiśmy styl gry. Były to bardzo dobre pyta- podania, pytania do między innymi Jóźwiaka i ten, to wsparcie było rzeczywiście widoczne na prawej stronie boiska, jeżeli na lewej.
But also Rybus, he can do more. He can provoke, and he need to provoke more, because uh, our opponent, one of the um, uh, problems he had it in the past with other uh, opponents, it's conceding lots of goals by crosses.
Na lewej grał Rybus, ale Rybus oczywiście też dużo robił, bo może prowokować, prowokował, ale może prowokować jeszcze więcej, ponieważ jednym z problemów, które były również w przeszłości, wynikały też z dośrodkowań.
And with the three strikers we have on the pitch, is something it was a request.
Mamy teraz trzech napastników i te dośrodkowania były istotne, ponieważ jeżeli centralny korytarz no, jest, jest niemożliwy, no to wtedy atakujemy skrzydłami.
If they close the center corridor, we need to go from outside and we need to push and we need to provoke these things. We miss. Second half, we become better.
No i tak też było, bo później nastąpiła druga połowa i po raz kolejny doszło do zmiany i tak jak widzieliście, lepiej graliśmy, byliśmy bardziej mobilni po obu stronach boiska.
Also, uh, once more, the change, what he made it, he, we become better with more mobility. We created more from the both sides as well. Um, the interaction between Grosicki and uh, Płacheta, it was amazing.
Gra toczyła się bardzo dobrze. Interakcja między Płachetą a Grosickim była naprawdę fenomenalna i na podstawie tego wyprowadziliśmy sytuację i strzeliśmy jedną bramkę.
Um, we create from there also one goal. We could create more, but I need to be happy for um, also Karol, with Elvin, he scored goal, he could score the second, good uh, mobility.
Mogliśmy strzelić jeszcze jedną, ale i tak cieszę się, jeżeli chodzi o Karola, który grał naprawdę bardzo dobrze, strzelił jedną bramkę, mógł strzelić drugą, mobilność była bardzo dobra, ale naprawdę cieszę się z tego wyniku.
Okay, we need to be happy with, uh, with this.
Good evening, coach. Adrian Mielnik. E, Mam pytanie odnośnie Roberta Lewandowskiego, bo widzieliśmy, kiedy szedł z boiska, trzymał się za kolano, miał e, przykładany lód do kolana.
Dobry wieczór, panie trenerze.
Jak się czuje, w jakim jest stanie zdrowia przed meczem właśnie z Anglią, który już w środę? I też chciałem zapytać, jakby trener właśnie ocenił debiutantów, czyli Kamila, Kacpra, a także e, Karola, który no, po raz kolejny trener podjął dobrą decyzję, wystawiając właśnie, robiąc zmianę, no i Karol strzelił bramkę na trzy do zera. Dziękuję.
Um, for Robert, yes, he has some pain in his knee.
Jeżeli chodzi o Roberta, rzeczywiście odczuwa ból w kolanie i dlatego też został przyłożony lód do kolana po to, żeby uśmierzyć ten ból i żeby ewentualnie zniwelować zapalenie, jeżeli się pojawi.
Um, for that, it's uh, ice morning, you know, to take out the pain and, uh, some inflammation can come. Tomorrow we will check uh, that we will sleep.
Jutro oczywiście sprawdzimy, czy wszystko jest w porządku.
Uh, tomorrow it could be uh, be out hopefully for and especially.
Dzisiaj musi się wyspać. Jutro na pewno ból zniknie. Miejmy nadzieję, w szczególności jest to istotne dla nas, ale też dla niego.
Um, regarding the, the new ones, um, look, it's with Karol, uh, when the team produce um, like we are producing, uh, it's much easier for strikers to have opportunity and um, integrate with the group.
Jeżeli chodzi o debiutantów, powiem tak, jeżeli chodzi o Karola, gra w zespole, który teraz stworzyliśmy. Jeżeli gra tak, gra, będzie grał tak jak dzisiaj, no to napastnicy będą mieli okazję, żeby strzelać bramki.
It's a little bit shy uh, in his, in his game, in the relationship also.
Jest może troszeczkę jeszcze nieśmiały na boisku, również jeżeli chodzi o interakcję z zawodnikami, ale myślę, że miał bardzo dobry debiut.
He really, really well on the team. Um, the interaction in the beginning was amazing.
Te interakcje były naprawdę dobre wraz z upływem czasu
I was very uh, close to, to start it with him uh, in this match, but uh, then during the match we find the moment.
i chciałem naprawdę na początku, żeby może już wcześniej wpuścić go na boisko, ale później rzeczywiście pojawił się taki moment, gdzie idealnie się wpasował i bardzo się cieszę, że mógł zagrać i cieszę się z tego, co osiągnął i jaki wkład miał do zespołu.
We know to involve him on the game, and I'm really happy for him and for the team, uh, for what he, uh, what he, um, what he bring for the team. He knows how to play, he knows how to play with opponents, have good interaction with the, with the other players, also for the striker.
Wie, jak odnaleźć się na boisku. Interakcja z innymi zawodnikami wypada bardzo dobrze w jego przypadku, również z napastnikami.
It's have a good balance uh, on the box, like uh, he can make the goal.
Bardzo dobrze biega, bardzo szybko, który i potrafi tworzyć sytuację.
It's really active, have a good technique with left foot, so that if someone he can help also in the position that I'm, I'm happy with that.
Jest naprawdę bardzo dynamiczny, dobrze gra lewą nogą, dlatego też naprawdę jestem zadowolony z jego występu.
Uh, with uh, Kacper, amazing.
Jeżeli chodzi o Kacpra, fantastyczne, no tak jak powiedziałem od samego początku,
It's a boy, like I said uh, from the beginning, it's a play, a boy. Um, we thought to bring him when we have this squad, so thinking a little bit more uh, for um, World Cup, uh, but um, for everything what we have been seeing and with uh, certain players out in that position, I'm sure we know in Europe here it will be an important player on I'm hoping, yes.
jest to naprawdę dobrze grający chłopak i powołaliśmy go do zespołu i myśląc już też troszeczkę o przyszłości, też o mistrzostwach świata, ale widzieliśmy, jak gra, uwzględniając też fakt, że pewnych zawodników nie ma na tym, na tej pozycji, dlatego też myślę, że naprawdę odgra bardzo dużą rolę w kolejnych meczach. Mam nadzieję. Dziękuję.
Dziękuję. Dobry wieczór, panie trenerze. Sebastian Staszewski, Interia. Ja będę miał dwa pytania. Oba poniekąd troszeczkę krytyczne. Pierwsze pytanie, czy jeżeli widzi pan Roberta Lewandowskiego, który długimi fragmentami cofa się do drugiej linii, żeby wziąć piłkę i najlepszy piłkarz na świecie, najlepszy napastnik na świecie wciela się w rolę pomocnika, to czy nie ma pan wrażenia, że to jednak troszeczkę groteskowe i nie tak to powinno wyglądać, przepraszam, wyglądać, bo to jest jednak marnowanie potencjału Roberta? I drugie pytanie, czy nie ma pan takiego wrażenia, że w drugim pana meczu gra reprezentacji Polski lepiej wygląda dopiero po zmianach? Co oczywiście jest dobre, bo świadczy o tym, że podejmuje pan dobre decyzje, natomiast z drugiej strony no jednak jest jakimś symptomem, który po raz drugi występuje w trakcie drugiego meczu. Dziękuję bardzo.
Yes. Look, regarding Robert, uh, he, I don't see him in midfielder.
Jeżeli chodzi o Roberta, oczywiście nie widzę go jako pomocnika.
It's probably it's on you. You can see it uh, as a midfielder.
Może pan odebrał to, że wciela się w rolę pomocnika, ale tak nie jest.
Uh, it's uh, grotesque uh, to have the movements from behind and score two goals.
Groteskowe to jest to, żeby wychodzić rzeczywiście z piłką, z, która była cofnięta w polu gry i jeszcze strzelić gola.
On game because for others, for that probably uh, it's grotesque his position as um, uh, with giving him mobility between lines, and he grotesque probably also for you because probably you don't see the games in Bayern because he moves for everywhere.
To może być groteskowe. Ponadto był bardzo mobilny, jeżeli chodzi o grę między liniami. Może też dla was jest to groteskowe, bo nie widzicie, jak gra w Bayernie, bo odnajduje się na każdym, wszędzie, na każdej pozycji na boisku i on jest przyzwyczajony do tego, żeby zmieniać te pozycje.
Something he's used to. Um, and of course, we need to interact between lines.
Ponadto musi być ta interakcja między liniami i no, tak jak mówiłem już wcześniej,
Probably we miss, uh, like I said before, um, in our build it up to arrive to our middles, midfielders looking for where we can feed uh, at, uh, at the feet uh, our strikers, our main strikers, where they can interact better in, in center of the ground, creating uh, other solutions to finishing.
musimy odpowiednio rozegrać akcję do pomocników i zastanowić się i wiedzieć, jak dalej podać piłkę i rozegrać, aby napastnicy mogli wykończyć tę akcję, jednocześnie uwzględniając, że to powinno jednak dziać się też środkowym korytarzem, czasem też skrzydłami, dlatego też no tu bym się nie zgodził, jeżeli chodzi o to, bo Robert Lewandowski nigdy tym pomocnikiem nie był, odnajduje się wszędzie.
So that is something uh, uh, I disagree with you on that because and uh, the second part, uh, it's uh, look, uh, hopefully he will be always like that.
Jeżeli chodzi o drugie pytanie, mam nadzieję, że zawsze tak, zawsze tak będzie.
All the change we made, we, we generate uh, better football with goals and uh, scoring goals and winning matches.
Chodzi o to, że z każdą zmianą no, tworzymy lepszą piłkę, ponieważ pojawiają się nowe sytuacje, tworzymy akcje, strzelamy bramki, wygrywamy mecze i mam nadzieję, że tak będzie.
Hopefully it will be like that. Um, I hope we will be experience anytime.
I mam nadzieję, że za każdym razem taki sukces będziemy osiągać.
Good evening, coach. Wojciech Piela, Radio Weszło F M, kanał sportowy. Ja też będę miał dwa pytania. Pierwsze o Arkadiusza Milika. Z czego według pana wynikało to, że on też w pierwszej połowie, ale i w tym meczu z Węgrami wcześniejszym trochę mało pokazywał się do gry? Czy podziela pan tę opinię, że, że trochę brakowało gdzieś tam energii, odwagi, czy po prostu jest to piłkarz, od którego wymaga też pan więcej? No dzisiaj też zmieniony w drugiej połowie. I potem drugie może po tej odpowiedzi.
Of course, I, I demanding much more from him and from everybody.
Wymagam o wiele więcej zarówno od niego, jak i od wszystkich innych zawodników.
Um, I think probably, probably two reasons. It could be, yes, he, he passed a long time without playing, and uh, at this moment he are playing continuous.
Mogą być dwa powody ku temu. Przede wszystkim przez bardzo długi okres czasu pasował i po prostu nie grał, A teraz gra w sposób ciągły.
Uh, in some, in some, uh, in, in, from some part it's good because conditionally, uh, because it's different.
Dlatego też, no, z jednej strony to dobrze, no bo kondycyjnie na pewno wróci do formy, bo jedną rzeczą to oczywiście jest trening, a drugie to rzeczywiście gra przeciwko oponentowi, gra na serio i kiedy
One thing is training, another thing is playing against competitors. It's completely different. So that it's from one part, it's when he goes uh, out of that uh, um, um, uh, condition capacity, you know, to keep have the game um, with high intensity, will become better.
Kiedy wychodzi z tego jednego trybu, gdzie przerzuca się na grę o wyższej wydajności, będzie z każdym meczem lepszy.
He have in each game, Hungary and here, he have opportunity to score.
W każdym meczu, czy to z Węgrami, czy to teraz, miał okazję strzelić bramkę.
It's something need to be more aggressive with that. We need to ensure on that some place.
Musi być bardziej agresywny, to na pewno i musimy nad tym popracować, ale również podnieść standard gry, bo niewątpliwie jest to naprawdę dobry zawodnik, który potrafi kończyć sytuację, ale
Um, you know, that standard, because it's really good um, um, on finishing. But of course, it's something, um, uh, in my opinion, it's something also on his role.
według mnie również dotyczy też jego roli na boisku, bo dla niego to jest oczywiście nowa sytuacja.
It's something new for him. Uh, because normally it's, uh, it's used to see him more as a forward, uh, more central.
Wszyscy przyzwyczajeni są do tego, że widzimy go bardziej w centrum polu gry.
Um, also in Napoli, when I saw him, he have lots of movements from the front and back to the center lines, but it's coming from the central corridor with the support of uh, all the other midfielders.
Również w jego klubie często gra w środku pola, ewentualnie troszeczkę się cofa, ale jest skupiony na środkowym korytarzu gry, wspiera też innych pomocników i nie jest może przyzwyczajony do tego, aby odnaleźć się na innych pozycjach i żeby odpowiednio strzelić się w sytuację.
It's something it's not used too much to, to handle position between the lines and to, you know, to have the right timing. Anytime the player goes wide and it's more in central, it's danger, and he have always chance to score.
Zawsze, kiedy ma piłkę, rozgrywa ją szeroko, a to niebezpieczeństwo jednak znajduje się na środku pola gry.
It's where he feel more comfortable. But it's a player really strong to play with his back, where it's request in our team.
Ma swoje pozycje, gdzie czuje się komfortowo, ale to jest bardzo silny zawodnik, który odnajduje się też z tyłu pola gry.
It's uh, humble uh, in everything what we do, because he works last uh, against Hungary in the um, defensive um, organization, in the transition, it was always one line behind Robert to work uh, closer to our midfielders and give time to release.
Jest też bardzo skromnym piłkarzem, ponieważ naprawdę pracuje bardzo ciężko. Zresztą w meczu przeciwko Węgrom w momencie przejścia do obrony był, liną, był jedną linię za Robertem po to, aby wesprzeć naszych pomocników i rozegrać akcję.
Uh, it's something uh, with the process, I'm sure with his process conditioning and also with the, the with the, with the, uh, keep working um, uh, in different areas and with good communications together with the team.
Dlatego też wraz z postępem czasu, a jest to oczywiście proces, mówię tu o jego procesie trenowania, ale też udoskonalania swojej formy i dalszej pracy, to w ramach tego procesu odnajdzie się na pewno w każdym, w każdym miejscu na boisku i komunikacja z zespołem będzie lepsza i koniec końców uważam, że um, Milik, Aro będą naprawdę fantastycznie
I think he, in the end we to um, we will see uh, Milik, Aro, in outstanding
I o Michała Piątka też chciałem zapytać, którego dzisiaj zabrakło nawet w kadrze meczowej.
grali.
Czy to jest tak, że aż tak źle ocenił pan jego mecz z Węgrami, czy to jakaś inna przyczyna, że z pierwszego składu ląduje na trybunach? Dziękuję.
Very simple. I spoke with him about that, already because I was prepared for this question today.
A powód jest prosty, dlaczego go nie było. Rozmawiałem z nim o tym, bo byłem przygotowany na to pytanie dzisiaj, wiedziałem, że padnie, więc już odpowiedziałem na nie wczoraj.
I already answered yesterday. You know, the ones who can play probably could be out. It means in this game, uh, three center backs on the, on the bench.
Ci, którzy mogli grać, też niekoniecznie mogli dzisiaj zagrać. Chodzi mi o to, że miałem trzech obrońców środkowych na ławce rezerwowej, to dlatego, bo chcieliśmy mieć po prostu innych zawodników na polu gry.
We don't need it. We want to have other players with different um, um, characteristics on the bench, because it's something um, I don't have in my mind uh, Game he requests no more two center backs, uh, and with center backs he can play in different uh, uh, positions like uh, Paweł and uh, less uh, um, uh, David.
Nie wiem, jak oczywiście decyzja ostateczna zostanie podjęta. Biorąc pod uwagę wszystkie analizy, podjęliśmy taką, a nie inną decyzję. Istotne dla nas było, aby nasi zawodnicy odnajdywali się na różnych pozycjach na polu gry, tak jak na przykład Paweł i inni, ale jeżeli potrzebowalibyśmy innego zawodnika z uwagi na żółtą kartkę albo na kontuzję, no to oczywiście byłby włączony.
Uh, but if we needed uh, because of injury or yellow card or something, of course, I took the decision on Eli because uh, uh, his characteristics, I never thought to use on
Dlatego taką, a nie inną też decyzję podjąłem, uwzględniając jego charakterystykę. Nie sądziłem, aby go tutaj po prostu zaangażować.
Dobry wieczór, panie trenerze. Mateusz Ligenza, program Pierwszy Polskiego Radia. Ja też o obronę chcę zapytać, dlatego że widzieliśmy dwie zupełnie linie defensywne. Przed nami najważniejszy mecz w marcu i być może kluczowy w tych eliminacjach. No i nie ma Jana Bednarka. Razem z Kamilem Glikiem nie grali praktycznie w ogóle za pana kadencji. I teraz tak, no my nie będziemy prowadzić piłki, będziemy raczej nastawiać się na kontrataki. To Anglia raczej będzie stroną dominującą. Ma pan więcej pytań czy więcej odpowiedzi, jak zestawić linię obrony w konfrontacji z Anglią? No i mm, dlaczego też nieobecność Jana Bednarka, bo to też chyba taki duży szok dzisiaj. Dziękuję.
First of all, because I decided for, uh, uh, for Piątkowicz uh, to have his debut uh, close to an experienced player like Glik, mainly for that, uh, because Piątkowicz is one of his um, uh, capacity, um, strength, power, velocity, also for the transition, also good backward, have good passes.
Przede wszystkim dlatego, bo zdecydowałem, aby jednak Piątkowski zagrał. Grał razem z Glikiem, a to dlatego, ponieważ jedną z jego umiejętności jest przede wszystkim siła gry, ale też prędkość, również zdolność zmian pozycji.
Of course, he need to identify quicker the passes, but he have good passes, so I took the decision on him.
Odgrywa naprawdę bardzo dobre podania. Powinien to robić szybciej, robić szybciej, ale te pytania, te podania były naprawdę dobre.
Um, regarding questions and answers, I have answers for this game and for the future, but I have also some questions it's something I'm looking answer for my questions.
Stąd taka, a nie inna decyzja. Jeżeli chodzi o pytania i odpowiedzi, mam odpowiedzi na ten mecz i na przyszłość, ale mam też oczywiście pewne pytania. No, bo to jest oczywiste i sam szukam odpowiedzi na moje pytania.
Piotr Jawor, Interia. Panie trenerze, od początku pana kadencji mówi się o tym, że czasu jest mało, że treningów jest bardzo niewiele. Moje pytanie jest takie, dlaczego zdecydował się pan zagrać dzisiaj trójką napastników, wiedząc, że prawdopodobnie z Anglią tak nie będzie grał? Czemu pan tego meczu dzisiejszego nie chciał potraktować jakiego takiego testu e, w najważniejszym meczu w eliminacjach?
No, no, I, I don't. It could happen, don't play with three, uh, three strikers, but it's something we want to keep um, working uh, on this direction, because it's something we believe, like I said before in one of the, the questions, and uh, also when I arrive here, it is one of our best positions we have.
To nie jest tak, że nie zagramy z trzema napastnikami, ale chcemy również pracować nad takim modelem i chcemy pracować w tym kierunku, ponieważ uważałem, tak jak zresztą odpowiadałem na jedno z poprzednich pytań i kiedy przybyłem do Polski, tak jak już powiedziałem na początku, to jest jedna z naszych najlepszych pozycji i interakcja z nimi powinna być dobra, jest już dobra.
Their interaction uh, with them, they are good. We have um, important lads up front for that. If the, the team, we started to feed uh, them like we have been feeding.
Mamy bardzo dobrych zawodników na szpicy, dlatego też jeżeli po, powinniśmy ich wspierać tak, jak już wspieraliśmy.
We, we scored twenty-six goals. Huh? And Uh, we can score more.
I
We have much more opportunities on that. And he knows how to get balanced uh, also with them.
strzeliliśmy już tyle bramek i chcemy strzelić jeszcze więcej. Wiemy, jak osiągnąć też pewną równowagę.
It's something we, we need to think uh, in the near future.
Musimy też zastanowić się, jak ją polepszyć i czemu by tak nie zagrać przeciwko Anglii.
Why not against England? Last question, please.
Anglii.
Good evening, coach. Łukasz Ciena, po oczach. Witam serdecznie, panie trenerze. Czy zdaje sobie trener sprawę, że właśnie mecz z Anglią może być takim kamieniem milowym, pierwszym, można powiedzieć, w trakcie kadencji? Od tego rezultatu bardzo wiele zależy, to znaczy w przypadku porażki mamy już bardzo ciężkie eliminacje do końca, można powiedzieć. Wiadomo, zwycięstwo to dużo dla morale przede wszystkim, tak? I wszystko będzie jakby z górki niż, niż pod górkę, ale przede wszystkim co będzie kluczem w tym meczu i czy to będzie szybkość podejmowania decyzji, bo mam wrażenie, że z tym przede wszystkim nasza drużyna ma spory problem i po prostu jest zbyt wolna na teraz. Nawet to wyszło w takim meczu jak dzisiaj z outsiderami. Dziękuję.
No. Today's game, also because our opponent, um,
Podczas dzisiejszej gry, no,
he, uh, it's eleven players behind the ball, uh, very close to each other.
jedenastu zawodników, którzy grali bardzo blisko siebie i jeżeli prowadziliśmy dribbling, to często dochodziło do fauli.
Uh, anytime we coming close, is uh, if uh, we dribble, if they kick and we have a foul. So it's also difficult, you know, to, to give speed in sometimes, and they have completely different games.
To też jest trudno, aby nadać pewną prędkość i szybkość tej grze, dlatego to będą dwie zupełnie, dwa zupełnie równie różne mecze.
Um, it's not a key for, um, for um, uh, the qualification.
To też nie jest żaden klucz dla kwalifikacji, bo
We are miss, missing lots of games, also home games against, uh, against them. But uh, it's something, uh, like I said, um, from the beginning, uh, we, if we want to have uh, important goals, we need to have, we need to show on the pitch uh, that ambition, that courage.
mecze rozgrywamy uwzględniając taki inny kalendarz, ale tak jak już mówiłem wcześniej i powtarzałem od samego początku, jeżeli chcemy strzelać ważne, istotne bramki, to musimy pokazać na boisku, że mamy ambicje i mamy odwagę również grając przeciwko zespołom, które mają inne zdolności, inne możliwości, grają inną jakościową piłkę, ale też inną piłkę, ponieważ grają bardziej intensywną piłkę.
Also against teams uh, with different resource, with different abilities, a different quality, and especially with different intensity. Although in England, they uh, managed to have to play against the best uh, every weekend, two, three games on a week.
W Anglii zawodnicy, którzy grają co weekend w zasadzie grają przeciwko najlepszym klubom, grają dwa trzy mecze.
Uh, they, they are used, and we to compete with them, like I said today also in the dressing room, we need to be more or less at the same level of that intensity.
I oni są przyzwyczajeni do innej intensywności gry. My musimy stawić im czoła, tak jak dzisiaj już mówiłem zresztą w szatni. Musimy być mniej więcej na tym samym poziomie, jeżeli chodzi o intensywność gry.
If not, it will be difficult, of course, but uh, not impossible.
Jeżeli nie, no to będzie oczywiście trudno, ale nie będzie to niemożliwe.
Uh, and like I said, I feel positive, I'm confident for the players we have, be able to be competitive and hopefully we can win uh, and we can keep um, create the right mentality um, on the in, in our way.
I tak jak już mówiłem wcześniej, jestem pozytywnie nastawiony, jestem pewny, jeżeli chodzi o moich zawodników, o tych, których mamy. Na pewno będzie to mecz, który będzie dla nas wyzwaniem, ale na pewno możemy wygrać i na pewno możemy tworzyć właściwą mentalność w nasz sposób.
To było ostatnie pytanie. Dziękujemy bardzo. Dobrej nocy.